Siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj zawieziemy głowicę do zakładu na obróbkę. To jest wymiana uszczelniaczy zaworowych, prowadnic, jeśli będzie taka potrzeba, będzie również splanowana i będą dotarte zawory. Myślę, że nie ma co sprawdzać jej na szczelność, ponieważ nic z nią się nie działo, nie widać żadnych pęknięć, więc to jest bez sensu. Zabrałem ze sobą również kolektor wydechowy, który spawałem. Zapytam się, czy zrobił mi po prostu ładną płaszczyznę na flanszy w tym miejscu, gdzie będzie przylegać kolektor do głowicy, żeby to wszystko było szczelne. Później wrócę do garażu, zdejmiemy przód, dostanę się do rozrządu, jeśli będzie taka opcja łatwa. Na pewno koło pasowe i śruba, która jest dokręcona na sporo newtonometrów, może sprawić mi problem w garażu. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Także zapraszam do oglądania. Głowica w bagażniku, spawany kolektor. Zobaczymy, czy się podejmą zrobienia płaszczyzny na flanszy. Nic, lecimy to zawieźć. Zostawiłem głowicę w zakładzie do obróbki. Panowie niestety nie podjęli się zrobienia płaszczyzny w kolektorze z tego względu, że nie mają jak umiejscowić go w maszynie, ale dali mi kontakt do pana starszej daty, który prawdopodobnie będzie w stanie to ogarnąć, bo tacy ludzie, mówię o ludziach starszej daty, dobrych fachowcach, oni nie kręcą nosem, tylko szukają rozwiązań, jak dany temat załatwić, bo kiedyś nie było udogodnień, tylko człowiek musiał kombinować, jak dany temat ogarnąć. No i właśnie wracam od niego. Popatrzył na ten kolektor, stwierdził, że coś wymyśli, bo chodzi o to, żeby go dobrze przymocować do maszyny, żeby frez po prostu tego wszystkiego nie powyginał, tylko ładnie to obrobił. Także wracamy do garażu, zajmę się tam, kurde, prowadzę i gadam do kamery. Zajmę się tam ściąganiem przodu, także widzimy się już na miejscu. Jak widać, jesteśmy już w garażu, pogarniałem sobie trochę tematy, czyli wszystkie śrubki, jest wszystko posegregowane, tak jak było zdemontowane z głowicy. Wszystko jest na swoim miejscu, żeby podczas montażu każdy element trafił tam, gdzie był. Muszę pogarniać trochę to bagno z podłogi. No i co? Biorę się za demontaż zderzaka, pasa przedniego, chłodnicy. No i trzeba dostać się do budowy rozrządu. Obudowę filtra zdemontować, bo już chyba nie będzie potrzebna pod turbo. Także lecimy z tematem. Ogarnąłem trochę melinę. <laughs> Wygląda to lepiej i lepiej się chodzi po tym. No i znalazłem nieszczęsny kawałek rozrządu, oj, ślizgu rozrządu, który się ułamał. Sam się ułamał, nie? W momencie, kiedy głowica zsunęła mi się. Dobra. Ustawiam kamerkę. W tym wypadku aparat. Kurwa, aparat, telefon, co ja mówię. I rozbieramy przód.
Ależ płynie pięknie. Aż sobie zrobię zdjęcie. Przymocowałem na razie intercooler na trytki. Chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Jest opcja, że te części pójdą górą i po prostu rurami wyjdziemy tędy, ale zobaczymy. Mega to wygląda. Nie mogę doczekać się, aż to będzie jeździć. To jest po prostu piękna rzecz.
Reflektory zdemontowane, to wzmocnienie zdemontowane. Odkręcamy pas. Tu są dwie śruby, tu kolejne dwie, a dalej już nie pamiętam. Tu są chyba dwie. Wspomaganie trzeba rozpiąć. Tutaj porozpinać i będzie. A i na pewno jeszcze trzeba chłodnicę rozpiąć. Tutaj klips, tu nie ma, bo brakuje. I tam jeden wąż wodny. I demontujemy to. Chłodnica rachu ciachu i bez strachu. Muszę rozpiąć przewody od wspomagania, żeby chłodnicę wspomagania zdjąć razem z pasem. Ale żeby to zrobić, muszę odkręcić puchę filtra, której tak już nie będzie chyba raczej potrzebna. Tu widzę jedną śrubkę. Kurczę, nie pamiętam, jak to dalej szło. Tu chyba na jednej się trzyma. A, tu jeszcze jedna jest. No dobra, kręcimy.
Linkę mamy do odpięcia. Ten temat mamy z głowy już. W E34 ściągany przód to jest po prostu mistrzostwo świata. Jest dostęp do wszystkiego, czego nam trzeba. Nawet można byłoby zrobić tą belkę odkręcaną. Wtedy demontujemy sobie tą belkę i ten silnik po prostu wyjeżdża bez kanału tak naprawdę. Piękna rzecz. Co my tu dalej mamy? O kurde. Do wymiany czy nie? <laughs> Odkryłem małą ciekawostkę. Zaraz zobaczycie. Czy ta pompa jest do wymiany?
No ale przez to, że działała. Jednak kurwa, stare BM-ki to dobry temat. Aktualnie nie mam klucza, który mógłbym sobie tutaj założyć i zdjąć wisko. Zrobimy to inaczej, że odkręcę sobie to kółko, ono się odsunie i postaram się całą pompę wody po prostu zdemontować. Jednej rzeczy się obawiam. Jak odkręcę tą śrubę? Będę ją grzał, tylko nie wiem, czy mój klucz podoła temu wyzwaniu. Z tego co pamiętam, to chyba z tyłu koło zamachowe się blokuje i jakoś przedłużką rurką damy radę. No nic, działamy. Dobra, mamy to. Wszystkie śruby od rozrządu są poluzowane. Zostaje nieszczęsna śruba wału. Spróbuję to odkręcić elektrycznym kluczem, ale szczerze w to wątpię. Jest sprężarka. Mógłbym wykorzystać jakiś krótki przewód powietrzny i pożyczyć gdzieś, pożyczyć albo kupić dobry klucz pneumatyczny. Może się uda. No nic, spróbuję kluczem z Julii. No jak to puści, to będzie hit. Ale nie, to bus jedzie, kurwa.
Wrzuciłem mu bieg, zobaczymy. Nie ma szans. Zobaczymy jakąś przedłużką. Mamy tu negocjatora. Tu. Nie ma kurwa szans. Troszkę, żeby tu jest. Coś chrupnie, tylko jeszcze nie wiem co. Jedzie. On już wyjeżdża. Nie ma szans, tu trzeba dobry klucz pneumatyczny. No i dupa.